Chopin Airport w Warszawie pulsował rytmem poniedziałkowego poranka. Tłumy ludzi, turyści, biznesmeni, rodziny sunęły przez halę odlotów, każdy z własną historią, z własnym celem. Dla Zuzanny, 24-letniej samotnej matki z Białegostoku, to nie był zwykły dzień. Jej córeczka Hania miała zaledwie 8 miesięcy. Cicha, spokojna, ale bardzo wrażliwa na zmiany otoczenia. Zuzanna trzymała ją blisko piersi, w miękkiej chuście, z jedną ręką na wózku podręcznym, drugą z butelką mleka. Jej twarz, młoda, zmęczona, ale piękna, nosiła ślady nieprzespanych nocy i tysięcy zmartwień, które zna tylko matka bez wsparcia. Opuściła Białystok po tym, jak ojciec Hani zniknął z dnia na dzień, zostawiając ją z kredytem, dzieckiem i brakiem perspektyw. Miała pracować jako opiekunka w Hamburgu. Bilet był tani, praca niezbyt płatna, ale dawała nadzieję. Tuż przed kontrolą bezpieczeństwa w tłumie spieszących się ludzi wydarzyło się coś, co zmieniło bieg tej historii. Upuściła butelkę. Mleko potoczyło się po marmurowej podłodze, zatrzymując się przy eleganckich, skórzanych butach mężczyzny w garniturze szytym na miarę. Jan Wysocki, 38-letni prezes dynamicznie rozwijającej się firmy technologicznej z Krakowa, stał tam z telefonem przy uchu, gładko ogolony, z chłodnym spojrzeniem i aurą człowieka, który nie przywykł do chaosu. Rozmowa biznesowa, którą prowadził, dotyczyła przejęcia dużego kontraktu w Stanach. Ale kiedy spojrzał w dół, zobaczył butelkę i usłyszał płacz. Mała Hania zaczęła płakać rozpaczliwie, czując, że coś się nie zgadza. Dźwięk przeszył powietrze. Ludzie spojrzeli z niechęcią. Dzieci na lotniskach nie są mile widziane, zwłaszcza kiedy płaczą. Zuzanna uklękła natychmiast, próbując wszystko naprawić. Drżące dłonie, zakłopotanie, rumieniec na policzkach. Mimo tego, że starała się opanować sytuację, jej oczy wypełniły się łzami. Nie z powodu butelki, nie z powodu ludzi, tylko z powodu wszystkiego, co ją przytłaczało przez ostatnie miesiące. Jan patrzył na nią. Coś w nim zadrżało. Nie znał tej dziewczyny, ale jej bezbronność była prawdziwa. Rozłączył się. Proszę, powiedział spokojnie, sięgając po butelkę. Pomóc pani? Głos miał cichy, wyważony. To nie była oferta litości, ale coś więcej. Akt człowieczeństwa, który dla Zuzanny był niczym promień słońca w pochmurny dzień. Nie, dziękuję. Poradzę sobie. Odpowiedziała szybko, ale jej głos zadrżał. Jan nie nalegał.
Ale nie odszedł. Przyklęknął obok i wyciągnął z teczki nową, nieotwartą butelkę wody, lekko podgrzaną w termosie. Dla córki. Ktoś, kto znał dzieci. Zuzanna spojrzała z zaskoczeniem. On nie był przypadkowym przechodniem. Ten gest nie był zwykły. To była troska. Prawdziwa. Mam dwójkę siostrzeńców. Wiem, jak to jest, gdy butelka znika w najgorszym momencie, dodał z delikatnym uśmiechem. Zuzanna nie wiedziała, co powiedzieć. Wzięła wodę. Hania przestała płakać. I przez chwilę, w tym zgiełku, w tym anonimowym miejscu pełnym obcych ludzi zrobiło się cicho. Ale to nie był koniec. Bo kiedy Jan spojrzał na ekran tablicy odlotów, jego lot został odwołany. I jej również. Ten przypadek, ten upadek butelki, ten płacz dziecka miał dopiero rozpocząć coś, co odmieni ich życie. Ekrany na lotnisku Chopina zaczęły migać czerwonym napisem „Lot odwołany”. Ruch w hali odlotów momentalnie się zagęścił. Ludzie ruszyli do punktów informacji, sfrustrowani, zdenerwowani. Zuzanna spojrzała na tablicę z rezygnacją. Lot do Hamburga, który miał być jej nowym początkiem, zniknął. Opóźnienia techniczne, taka była oficjalna wersja. Stała przy jednym z metalowych słupków, tuląc Hanię, która już spała, zmęczona wcześniejszym płaczem. Jej ramiona bolały, plecy rwały, a serce znów zaczęło walić z niepewności. Co teraz? Gdzie nocować? Miała tylko 300 złotych w portfelu. To miało starczyć na przejazd, skromny posiłek, może kawę. Obok niej stanął Jan. Twój lot też odwołany? Zapytał, chowając telefon do kieszeni płaszcza. Zuzanna skinęła głową. Hamburgu. Pierwszy raz tam lecę. Ja do Monachium. Miałem mieć spotkanie z inwestorami. Wygląda na to, że musimy się uzbroić w cierpliwość, odpowiedział z lekkim uśmiechem. Zapanowała krótka cisza. Ludzie wokół ich mijali, ale oni, zupełnie różni, trwali obok siebie jakby w innej rzeczywistości. W końcu Jan zaproponował. Chodźmy do kawiarni. Pani i dziecku przyda się chwila spokoju. Ja stawiam. Zuzanna zawahała się. Wszystko w niej mówiło, żeby odmówić. Była nauczona, że pomoc ma cenę. Ale spojrzała na jego twarz. Nie było tam nic poza spokojem i czymś jeszcze. Ciekawością, nielitością. Dobrze. Ale tylko herbata, powiedziała cicho. W kawiarni lotniskowej znaleźli stolik przy oknie.
Hania spała, Zuzanna ostrożnie odpięła chustę, usiadła i z ulgą rozprostowała ramiona. Jan zamówił herbatę malinową dla niej, espresso dla siebie. Masz rodzinę w Hamburgu? Zapytał po chwili. Nie, praca. Jako opiekunka u starszej pani. Przez agencję z Łodzi. Trochę się boję, ale nie mam wyjścia. A rodzice? Nie żyją. Tata zmarł, jak miałam 15 lat. Mama 2 lata temu na raka. Hania to wszystko, co mam. Zamilkli. Dla Jana, który dorastał w zamożnej rodzinie. Miał dostęp do najlepszych szkół, a problemy w życiu rozwiązywał telefonem do prawnika. Ta dziewczyna była kimś niezwykłym. Nie przez dramat, który ją spotkał, ale przez to, jak go niosła. Cicho. Z dumą. Zuzanna spuściła wzrok. Czuła, że mówi za dużo, ale jego obecność działała jak ciepło. Nieinwazyjne, ale kojące. A ty? Jesteś prezesem jakiej firmy? Nazywa się Kalab. Zajmujemy się sztuczną inteligencją w medycynie. W skrócie, próbujemy ratować życie, zanim jeszcze pojawią się objawy choroby. To bardzo ważne. Jan uśmiechnął się, zaskoczony prostotą i szczerością jej reakcji. Zwykle słyszał, to przyszłość. Ile już na tym zarabiacie? Albo, kiedy wchodzicie na giełdę? Ona po prostu powiedziała, to ważne. Spojrzał na jej dłonie. Cienkie palce, popękana skóra, paznokcie bez lakieru, ręce kobiety, która nie miała czasu na próżność. Zuzanno, powiedział nagle, mogę zadać jedno dziwne pytanie, tak? Czy pozwolisz mi kupić ci coś do jedzenia? Spojrzała na niego zaskoczona. Dlaczego? Bo nie chcę, żebyś znowu powiedziała, ja poradzę sobie. Nie wszystko trzeba robić samotnie. Trafił w punkt. Zuzanna poczuła, jak łzy znów wzbierają. Tym razem nie z bezradności, ale z ulgi. Kiwnęła głową. Tego popołudnia w lotniskowej kawiarni wśród ludzi spieszących na inne kontynenty zaczęło się coś, czego nikt z nich nie planował. A przecież to właśnie nieplanowane spotkania potrafią odmienić całe życie. Wieczór powoli zapadał nad Warszawą. Lotnisko wciąż tętniło życiem, ale światła zaczęły gasnąć w niektórych sklepach, a wokół kawiarni, w której siedzieli Jan i Zuzanna, zrobiło się ciszej. Hania spała w ramionach matki, a między dwojgiem dorosłych panowała nietypowa bliskość. Nieznajomość, jeszcze nie, ale coś w rodzaju cichego porozumienia. Zuzanna trzymała kubek herbaty, jakby to był talizman. Jan nie patrzył w telefon, co było u niego czymś rzadkim. Zwykle każda minuta była zaplanowana. Ale teraz Nie chciał, żeby ta chwila się skończyła. Myślałeś kiedyś, żeby rzucić to wszystko? Zapytała cicho, nie patrząc na niego. Zaskoczyła go. On, Jan Wysocki, lider, perfekcjonista, człowiek z terminarzem w głowie, z nagrodami, z odpowiedzialnością za setki pracowników, on miał zadać to pytanie, nie ona. Kilka razy. Ale zawsze coś mnie trzymało. Ambicja albo lęk przed pustką. Ja rzuciłam wszystko nie z odwagi, tylko z konieczności. I cały czas się boję, że to była pomyłka, przyznała. Jan spojrzał na nią uważnie. Każde jej zdanie było autentyczne. Każda pauza prawdziwa. Nie próbowała go zaimponować. Po prostu była taka, jaka jest. Po chwili dodała. Zanim zaszłam w ciążę, studiowałam pedagogikę. Wieczorowo, bo pracowałam w barze. Ale po tym, jak on odszedł, nie mogłam dokończyć. Wszystko się zawaliło. Masz pasję do dzieci, zauważył. Tak. Zawsze chciałam mieć własne przedszkole. Małe, rodzinne, z ogrodem. Ale teraz mam wrażenie, że te marzenia już nie należą do mnie. Teraz należą do niej, Zuzanna. Spojrzała na Hanię z mieszaniną czułości i bólu. Jan chciał coś powiedzieć, ale ich rozmowę przerwał komunikat. Uwaga! Pasażerowie lotu do Hamburga, prosimy o podejście do stanowiska B12. Zuzanna spojrzała w stronę głośnika, potem na Jana. To ja! Wstała, poprawiając chustę, chowając butelkę do torby. Hania zaczęła się wiercić, ale nie obudziła. Jan też wstał, ale jego ruchy były wolne, jakby coś go zatrzymywało. Dziękuję ci za wszystko. Nie wiem, czemu byłeś dla mnie taki dobry, ale to było mi potrzebne, powiedziała. Może dlatego, że sam potrzebowałem tej rozmowy, odpowiedział cicho. Zuzanna uśmiechnęła się. Był to uśmiech zmęczony, ale ciepły. I coś w niej kazało zrobić coś, czego normalnie by nie zrobiła. Sięgnęła do torebki, wyjęła stary bilet autobusowy i napisała na odwrocie numer telefonu. Podała mu go. Gdybyś kiedyś potrzebował rozmowy bez garnituru. Jan wziął bilet. Przez chwilę nie patrzył na niego. Patrzył tylko na nią. A gdybyś ty kiedyś potrzebowała czegokolwiek. Zuzanna skinęła głową i odeszła w stronę stanowiska B12. Jan został. Trzymał w ręku kawałek papieru, który ważył więcej niż wszystkie jego kontrakty. Wrócił do stolika, usiadł. Długo patrzył przez szybę na pas startowy, gdzie światła samolotów przemykały w ciemności jak nieme znaki decyzji, które właśnie się dokonują. Wiedział, że powinien ruszyć do hotelu.
Wiedział, że ma rano wideokonferencję. Wiedział, że to była tylko przypadkowa znajomość, ale coś w nim pękło. Po raz pierwszy od lat nie czuł się samotny w swoim idealnie zaplanowanym życiu. Hamburg, Niemcy. Zuzanna wysiadła z autobusu miejskiego w dzielnicy Altona z małą Hanią na rękach i walizką, która skrzypiała przy każdym kroku. Wieczór był chłodny, deszcz mżył z zachmurzonego nieba, a zapach miasta, mieszanka asfaltu, kawy i starej cegły, był inny niż w Polsce. Obcy. Pod wskazanym adresem czekała na nią wysoka kamienica z metalową bramą. Mieszkała tam starsza Niemka, pani Inge, wdowa po lekarzu, która nie mówiła po polsku, a jedynie łamanym angielskim. Jej córka załatwiła Zuzannie pracę przez agencję. Pensja była minimalna, pokój maleńki, ale miał własne okno. To wystarczyło. Pierwsze dni były trudne. Pani Inge wymagała opieki przez większość dnia. Hania płakała w nocy, nie mogąc przyzwyczaić się do nowego łóżeczka. Zuzanna spała po 3 godziny, jadła resztki z kolacji podopiecznej i codziennie rano zastanawiała się, czy da radę przetrwać kolejny dzień. Ale wtedy, każdego wieczoru, kiedy Hania już spała, Zuzanna wyciągała z portfela bilet autobusowy z numerem telefonu Jana. Nie dzwoniła, tylko patrzyła. Trzymała go jak talizman, nie magiczny, ale ludzki. Jak dowód, że jeszcze istnieją ludzie, którzy widzą coś więcej niż sytuację. Kraków. Jan wrócił do biura. Sale konferencyjne, grafik, inwestorzy z Doliny Krzemowej. Wszystko wyglądało tak samo. Ale nie było tak samo. Asystentka zauważyła, że Jan milczał więcej niż zwykle. Częściej spoglądał w telefon, nie z niecierpliwością, z zawahaniem. Wieczorami wracał do swojego nowoczesnego apartamentu na Zwierzyńcu. Z kuchni, w której nigdy nie gotował, patrzył przez okno na Wawel, a w uszach miał echo jej słów. Nie wszystko trzeba robić samotnie. Miał numer, ale nie dzwonił. Co miałby powiedzieć? Że nie może przestać o niej myśleć? Że nie pamięta już, o czym rozmawiał z niemieckimi inwestorami, ale pamięta, jak wyglądały jej dłonie. Pewnego wieczoru odebrał telefon od swojej siostry Anny, samotnej matki dwójki dzieci. Janek? Nie odbierasz od 3 dni. Co się dzieje? Nic. Wszystko działa. Firma się rozwija. System medyczny już działa w 3 szpitalach. Standardowo. Nie pytam o firmę, pytam o ciebie. Jesteś sam w tym mieszkaniu i coś jest nie tak. Słychać to po głosie. Jan milczał. Spotkałem kogoś, powiedział w końcu. Na lotnisku. I? Myślałem, że to nic. Ale nie mogę o niej zapomnieć. Anna nie odpowiedziała od razu.
Jeśli ona była choć trochę jak nasza mama, spokojna, cicha, silna, to wiesz dobrze, że takie kobiety się nie zapomina. To był ten wieczór, kiedy Jan wyjął z portfela bilet. W tej samej chwili w Hamburgu Zuzanna również trzymała ten sam bilet w dłoni. Jakby niewidzialna nić prowadziła ich ku sobie, choć dzieliły ich setki kilometrów. I wtedy telefon Zuzanny zadzwonił. Nie numer z agencji. Nie Niemcy. Polska. Kraków. Zuzanna spojrzała z niedowierzaniem na ekran. Serce zaczęło jej bić szybciej. Jan Wysocki. Wyświetlało się wyraźnie. Przez chwilę nie mogła oddychać. Podniosła słuchawkę. Z drugiej strony usłyszała ten głos. Spokojny, cichy, ale drżący. Hej, tu Jan. Wiem, że nie powinienem, ale nie mogę przestać myśleć, czy tam wszystko w porządku. Zuzanna usiadła na łóżku, łzy napływały jej do oczu. Tu jest ciężko, ale dziękuję, że zadzwoniłeś. I tak, między ścianą starego mieszkania w Hamburgu i luksusowym apartamentem w Krakowie, zaczęli rozmawiać. Nie jak znajomi, jak ludzie, którzy nie chcą już być samotni. Minęły 3 tygodnie od ich pierwszej rozmowy telefonicznej. Od tego czasu Zuzanna i Jan rozmawiali niemal codziennie. Wieczorami, kiedy pani Inge już spała, a Hania zasypiała po długim dniu. Rozmowy nie były romantyczne. Były prawdziwe. O zmęczeniu, o cenach mleka, o projektach medycznych, o samotności. O tym, co było i czego nie ma. Z każdą rozmową zbliżali się do siebie, choć fizycznie dzieliło ich więcej niż kiedykolwiek. Jednak w czwartym tygodniu wszystko zaczęło się komplikować. Pani Inge przewróciła się w nocy i trafiła do szpitala. Jej córka postanowiła odwołać opiekunkę. Zuzanna miała tydzień na opuszczenie mieszkania. Stojąc na balkonie, trzymając Hanię, dzwoniła po agencjach. Ale nikt nie miał nic dostępnego od zaraz. Zbliżał się koniec miesiąca. Zostało jej 70 euro. Czuła, że wszystko znów się rozpada. Tej samej nocy zadzwonił Jan. Usłyszał ciszę. Zuzanno? Straciłam pracę. I dach nad głową. Nie wiem, co robić. Nie dzwonię, żeby się żalić, po prostu chciałam, żebyś wiedział. Jan milczał. Potem powiedział tylko jedno. Wróć do Polski. Jutro. Proszę. Ale gdzie? Do czego? Do mnie. Zuzanna poczuła, jak cała jej dusza krzyczy nie, bo to za szybko, za dużo, za ryzykownie, ale jednocześnie Czy miała wybór? Nazajutrz rano czekał na nią bilet lotniczy w e-mailu. Imię Zuzanna K. Wylot. Hamburg, Kraków. Lot opłacony przez Jana. Na lotnisku miała na nią czekać kobieta z kartką z jej imieniem, asystentka Jana. Przez cały lot drżała. Nie wiedziała, co powiedzieć. Miała Hanię na kolanach i tysiąc myśli w głowie. Nie była księżniczką z bajki. Nie była kobietą, którą można wprowadzić na salony. Była matką, bez pracy, z raną w sercu. Jan czekał na nią w hali przylotów, nie w garniturze, w swetrze i dżinsach. Kiedy ją zobaczył, uśmiechnął się. Cicho, szczerze. Tak jak wtedy, przy butelce mleka, podszedł do niej, nie próbował jej objąć. Wynająłem dla was mieszkanie. Nie u mnie, blisko mnie, bez zobowiązań. Tylko miejsce, gdzie możesz złapać oddech. I jeśli zechcesz, porozmawiamy, Zuzanna. Spojrzała na niego z wdzięcznością i czymś więcej. Dziękuję, ale nie chcę tylko miejsca. Chcę szansy. Kilka tygodni później Zuzanna zapisała się na kurs języka niemieckiego i pedagogicznego. Jan pomógł jej zorganizować konsultacje z fundacją, która wspiera samotne matki. Hania zaczęła chodzić do żłobka w Krakowie. Nie zamieszkali razem od razu. Ich relacja rosła powoli, jak drzewo, które przetrwało burzę i teraz wypuszczało pierwsze liście. To nie była bajka. To było życie. Ale właśnie takie historie zostają z człowiekiem najdłużej.